W Galerii Koncept PKO wystawa Agaty Stępień, która prezentuje nam wiele odcieni sitodruku, bo rzeczywiście taka jest ta wystawa, że przez barwy nas przeprowadza. Gdzieś musimy się też pogodzić z tym, że lekki niepokój budzi, bo w taki sposób przez nakładanie kolejnych warstw te prace powstają i efekt jest może lekko niepokojący, ale też sprawia takie wrażenie, że w zależności od tego, czy będziemy z jednej, czy z drugiej strony, czy bliżej, czy dalej tych prac, to możemy coś innego w nich dostrzec. Warto się w ten sposób pobawić, warto się gdzieś tam pozastanawiać, co na tych pracach się znajduje, bo wiele z nich to są prace abstrakcyjne, no ale nasz mózg wykonuje pracę dopowiadającą i każdy, kto tutaj przyjdzie, widzi coś innego.
Witam Państwa serdecznie w PKO Banku Polskim w oddziale Koncept. Jest mi niezmiernie miło Państwa gościć w oddziale, który dziękuję. W oddziale, w którym biznesowo oczywiście obsługujemy Państwa w ciągu dnia, a popołudniową porą czy wieczorową spotykamy się na różnego rodzaju spotkaniach, między innymi dzisiejsze spotkanie z naszą artystką prac, które tutaj Państwo widzą. Głos przekażę, pozwolą Państwo, dyrektorowi regionu, panu Krzysztofowi Garbaczowi.
Dzień dobry. Dzień dobry, witamy Państwa jeszcze raz bardzo serdecznie. Iza Hajduk, gospodyni tego oddziału, przywitała nas wszystkich i jest nam niezmiernie miło, że Państwo do nas zawitaliście w ten przepiękny czerwcowy wieczór. Chciałem powiedzieć, że największym dla nas zaszczytem jest to, że nasi klienci i wszyscy nasi przyjaciele odwiedzają nas systematycznie, kiedy organizujemy spotkania z naszymi kolejnymi przyjaciółmi, mianowicie artystami. Mikrofon nie działa, wiem. Staram się teraz używać strun głosowych. Proszę Państwa, To niezwykłe, że możemy gościć panią Agatę Stępień, profesora naszej Akademii Sztuk Pięknych, która pozwoliła, zezwoliła i zechciała być naszym partnerem, tym razem w naszej Galerii Koncept. To niezwykłe prace, które z panią profesor pozwoliłem sobie obejrzeć tak chwilowo, ale zaraz oddam się w ogóle tej wizualizacji, bo ja chcę pooglądać je pod kątem, z różnych stron, bo tutaj wtedy cały czar. Otworzyłem katalog, w którym muszę się wspomóc, ponieważ jest wyraźnie powiedziane, zresztą przeze mnie, żeby nie było, że artystka łączy w swojej twórczości technikę sitodruku oraz druku lentikularnego. Powiedziałem to, co budzi absolutny szacunek, nie to, jak to wypowiedziałem, tylko to, jak to jest zrobione i zaraz pani profesor będzie o tym mówiła.
Brawo.
Pani profesor, bardzo dziękuję, naprawdę. Chciałem bardzo przy okazji, i zawsze to czynię, podziękować Alicji Habisiak, Matczak, Tomkowi Matczakowi, bo słuchajcie, obejrzenie tego katalogu to też jest swego rodzaju ukłon w stronę sztuki. Chciałem podziękować mojej mentorce Joli Habisiak-Rudzkiej Hello i powiedzieć, że wszystkim przyjaciołom, którzy z nami zawsze są, po to, żeby tu w tym miejscu łączyć sztukę i biznes. I po to to miejsce jest. Bardzo Was serdecznie witam i oddaję głos chyba najpierw Alicji, a potem pani profesor Agacie. A ja będę starał się ten mikrofon jednak raz, dwa, trzy. Pozwólcie, że przez grzeczność nie będę powtarzał tego, co już mówiłem.
Sitodruk, sztuka wielu odcieni. Mamy tutaj kolekcję abstrakcyjnych grafik, też kilka portretów. Wszystko zrealizowane w technice sitodruku, czy jak kto woli, serigrafii. No, sitodruk w łódzkiej szkole sitodruku, pan profesor Andrzej Smoczyński, który założył znane w całej Polsce Centrum Sitodruku, prężnie działające w latach 70. Tutaj pani profesor była podopieczną, asystentką, a później do teraz prowadzi pracownię sitodruku. Uznano kiedyś, że trzeba odróżnić tę technikę używaną do druku przemysłowego od tej artystycznej, ale oczywiście dla nas najważniejsza jest zasada, czyli posługiwanie się swego rodzaju szablonem. To są prace, które budowane były nawet z 20 warstw farby, także te przenikania, symetrie, obroty, te sfery, które tutaj widzimy, to jest efekt trudnej i skomplikowanej pracy z użyciem właśnie sita. Sita, oryginalnie było to sito, tak jak po angielsku jest to silk screen, czyli druk z jedwabnego sita. Czy nadal się używa sita jedwabnego? Teraz już jest <laughs> syntetyczne sito, które jest naświetlane, robiony jest szablon, który jest przygotowywany bądź ręcznie, bądź przy użyciu komputera. I potem jest to naświetlane, wypłukiwane i drukowane na wielkim stole do druku za pomocą rakli. Jest tu siła mięśni potrzebna, ale przede wszystkim bardzo dobre zaprojektowane urządzenie, które pani profesor sama tutaj zaprojektowała w Łodzi. No te rakle
Mobilne są zazdroszczone w innych uczelniach, z tego co wiem.
Jak? Przecież to nic nie, co ty?
Co, bo my wyłączamy ten mikrofon.
Tak, rozumiem.
Co ty, to nie ja, to przecież przemysł wymyślił.
Przemysł wymyślił, ale u nas w łódzkiej uczelni, kiedy były letnie kursy PATA i pani profesor prowadziła, to uczestnicy z Chin, ze Stanów, z Anglii oglądali te nasze rakle i byli bardzo pod wrażeniem, jak to świetnie u nas działa. Duże stoły, duże rakle i możemy to drukować. Także
Aż nie wierzę, przepraszam, nie wierzę w to, bo oni, Amerykanie, Japończycy, Chińczycy, wszyscy mają dużo lepszy sprzęt niż my. My mamy naprawdę, słuchajcie, sprzęt, który liczy sobie no, z 50 lat to jak nic. A czasami niektóre części liczą dużo więcej. Więc nie sądzę. Może to przez grzeczność tylko było i wyłącznie.
myślę, że najważniejsze jest, co z tych sit powstaje. Ten druk lentikularny, to niektórzy z nas pamiętają takie kartki, które można było w dzieciństwie oglądać. Z jednej strony widziało i do tej pory funkcjonują, które po obejrzeniu z różnych stron wyglądają zupełnie inaczej.
I do tej pory są.
Raz jest buzia uśmiechnięta, raz smutna. I tutaj pani profesor prowadziła badania naukowe również w zastosowaniem druku lentikularnego, tego oryginalnego, który polega na zastosowaniu kilku warstw na specjalnych foliach drukowanych, ale też właśnie w metodzie sitodruku, która jest zupełnie autorskim sposobem wykorzystania tej metody.
Proszę Państwa, no tak, tym sitodrukiem zajmuję się już prawie 30 lat. Nawet przez myśl mi chyba nie specjalnie przychodziło, że tak zaczynając studia zajmę się sitodrukiem. Ja w ogóle skończyłam tkaninę, nie grafikę. Skończyłam tkaninę, ale jeszcze wtedy była taka
Tam był druk na tkaninie.
ja byłam na grafice. Była taka możliwość, że studenci z różnych wydziałów mogli studiować na różnych wydziałach, w różnych pracowniach. Teraz jest to bardziej skomplikowane, nie będę tutaj Państwa zanudzała tym. Więc jak była taka możliwość wyboru pracowni sitodruku, to poszłam po prostu, wybrałam sobie tą pracownię sitodruku. Początki nie były proste, nie było tych słynnych stołów z prowadnicami, na których były umieszczone rakle.
No właśnie. Tak.
Były to ręczne stoły, na których na dużym blacie było przyklejone linoleum, do tego dwa takie uchwyty metalowe, do którego się mocowało ramę sita i ręcznie drewnianą raklą się drukowało.
Z biegiem czasu no, udało nam się właściwie dzięki profesorowi Smoczyńskiemu, który miał dar zjednywania sobie ludzi i w jakiś sposób wyciągania od nich pieniędzy, funduszy, no i ewentualnie sprzętu.
Funduszy.
I dzięki temu no, udało nam się po prostu pracownię wyposażyć w trochę lepszy sprzęt niż ten, który był mało funkcyjny jakiś czas temu, tak.
Jakiś czas temu.
I w zasadzie od tamtego czasu no, ten sitodruk zawsze był jakoś tak mi bliski, lubiłam spędzać. Mało tego, sitodruk mi dawał też taką możliwość. Ja czasami mówię, że ja za pomocą rakli i sita maluję, bo to troszkę tak jest. Ja nie robię nakładów, ja robię pojedyncze prace. Ja po każdym druku sobie rozkładam pracę i oglądam ją i zastanawiam się, jaki następny krok. Więc zaczynając pracę, ja nigdy nie mam zaplanowanego tego efektu końcowego. Czasami zdarza się tak, że przekroczę pewną barierę i popsuję pracę, ale to jest jak gdyby rzecz naturalna, to się wpisuje w proces twórczy. Tak, niektóre prace, tak jak tutaj Alicja, zwłaszcza te portrety, składają się naprawdę z wielu druków. One na początku zostały w pewnej fazie zostawione, natomiast nie byłam z tego efektu zadowolona i zaczęłam dodawać następne matryce, jak gdyby też nie wiedząc, co z tego wyjdzie. Oczywiście na początku mam jakąś taką w głowie koncepcję, wybór tej pierwszej matrycy, natomiast później ją modyfikuję, zakrywam, odkrywam, więc tych przekształceń jest naprawdę dużo w tej mojej technice sitodruku. Nie wiem, co mogę jeszcze powiedzieć. Mogłabym mówić i mówić, ale wiem, że chyba nie na tym też rzecz polega, żeby cały czas mówić. Więc zapraszam Państwa do oglądania i wszystkim jeszcze raz serdecznie dziękuję za przybycie i
Brawo dla pani profesor. Bardzo dziękuję bardzo. Naprawdę bardzo.
Prace, które powstają na sicie, ale jednak trochę trzeba na tym sicie popracować, żebyśmy my potem ten efekt zobaczyli. Proszę o tej pracy trochę powiedzieć, bo pani mówi, że nie ma planu, to kiedy pojawia się to uczucie, że idę w dobrą stronę?
A nie wiem, nie mam pojęcia. Gdybym tak planowała, to chyba nie chciałabym się drukować. Właśnie najbardziej jest dla mnie interesujący ten moment zaskoczenia. I tak jak wspominałam, oczywiście nie planuję, mam jakiś koncept w głowie, natomiast nie mam tego ostatecznego pomysłu, czy nie wiem, jak na końcu będzie po prostu praca wyglądała.
Ten koncept w głowie na początku wiąże się z tym, z kolorem, z...
Nie, ten pierwszy pomysł to jest wyjście z matrycą. Zaprojektowanie, zaplanowanie matrycy, która jest dalej dla mnie polem do inspiracji. W tych pracach często bazuję na jednej albo tylko dwóch matrycach, a przez zakrywanie, zmienianie kształtów i przez kolor, tylko i wyłącznie.
Ale kolor ma znaczenie, bo chciałabym trochę o tym kolorze powiedzieć, dlatego że wiele osób się przyzwyczaiło, że grafika jest czarno-biała, a to się ostatnio totalnie odczarowało.
Znaczy się tak, faktycznie tak jest, że ta grafika kojarzy się z czernią. Natomiast jeżeli chodzi o sitodruk, sitodruk był zawsze kojarzony niestety albo stety z kolorem. I dlatego ja dalej jak gdyby podtrzymuję tą metodę i drukuję za pomocą wielu kolorów. I też tak jak nie planuję tego, jak ta grafika będzie na końcu wyglądała, też nie planuję, w jakiej kolorystyce będzie zakończona ta praca. Dlatego też wspominałam, że ten sitodruk jest rodzajem dla mnie takiego malarstwa. Za pomocą rakli i sita po prostu buduję obrazy graficzne i niektóre są przedstawiające, a niektóre są abstrakcyjne. Przepraszam.
To proszę powiedzieć o tych trochę przedstawiających, bo są tutaj też portrety, ale te portrety są właściwie tak obrobione, że trudno jest poznać do końca twarz, bo to jest co? Też taka baza tylko do pracy ostatecznej.
Są to konkretne osoby, nie są to osoby przypadkowe, są to konkretne osoby. Tutaj mamy akurat cykl pod tytułem Aneta i to jest osoba, której zrobiłam zdjęcie i początkowo ta praca wyglądała zupełnie inaczej, natomiast znów jak gdyby miałam ten niedosyt i na bazie tej twarzy, głowy zostały nadrukowane kolejne warstwy i też niektóre były wycinane, zakrywane, żeby jak gdyby też nie w każdym momencie przykryć tą twarz.
I ja muszę o to zapytać, bo my, fotografując, a tym bardziej nagrywając, mamy wrażenie drgania. Rzeczywiście interferencja jest potężna. Zabieg absolutnie zamierzony. To chodzi o taki niepokój?
Przypadkowy. Nie, to jest zabieg przypadkowy. Zwłaszcza w momencie, kiedy nakładają się różne warstwy, ma prawo powstać interferencja, tym bardziej, że sito jest już jak gdyby samą w sobie pewnego rodzaju siatką i w momencie, kiedy dołożymy do tego na przykład punkt rastrowy, który też jest pewnego rodzaju siatką, więc jak się nałożą nam te dwie różne siatki, które później wydrukujemy, ma prawo powstać interferencja.
Ja też pytałam o to nie przez przypadek, dlatego że prace są oprawione i te, które są za szkłem, niektóre mają taką warstwę czegoś, co też potęguje to wrażenie.
No tutaj jest zastosowana tak zwana folia lentikularna, natomiast nie jest to typowy druk lentikularny. Folia jest zastosowana, która daje nam też takie wrażenie przestrzenności. Natomiast cały proces jak gdyby drukowania na folii lentikularnej zupełnie inaczej wygląda niż w przypadku tutaj zaprezentowanych tych prac. Na początku jest tylko jedna praca, która jest wykonana typowo techniką lentikularną, drukiem lentikularnym.